Dzień dobry wszystkim Welesianom. Z racji Halloween ten odcinek będzie poświęcony tajemniczym zjawiskom dla wszystkich tych, którzy lubią dreszczyk emocji. dwudziestego drugiego lutego tysiąc osiemset trzeciego roku japońskim rybakom w prowincji Hitachi ukazał się dryfujący po wodzie statek przypominający spodek. Z rycin, na których były przedstawione grafiki tego obiektu, można dziś spokojnie wywnioskować, że tak popkultura maluje pojazdy kosmiczne obcych. Ów mężczyźni pośpieszyli z pomocą kobiecie, która wyglądała na potrzebującą pomocy. Była piękna i młoda, a w rękach trzymała małe zawiniątko. Było nim pudełko, którego nikomu nie pozwalała dotknąć. Niewysoka nieznajoma była rudowłosa, mówiła w obcym języku i była ubrana w zupełnie nieznane Japończykom materiały. Po krótkiej akcji ratunkowej pomogli jej z powrotem wejść na tajemniczy statek i odpłynąć. Prawdopodobnie po to, by mogła zostać przechwycona przez swoich pobratymców. Ten poranek miał być jak każdy inny dla mieszkańców Syberii. Jednakże dzień trzydziestego czerwca tysiąc dziewięćset ósmego roku wpisał się na kartę historii. Tego dnia błysk przypominający jasnością słońce rozświetlił niebo. Niebawem ziemia zadrżała, a fala uderzeniowa zmiotła wszystko na swojej drodze, wybijając okna niczego nie spodziewającym się ludziom. Ziemia zatrząsła się pod ich nogami, osiągając aż pięć stopni w skali Richtera. Temu wydarzeniu nadane zostało miano katastrofy tunguskiej, która po dziś dzień jest okryta tajemnicą. Ponoć tym, co uderzyło w ziemię, był niewielki cylindryczny obiekt jarzący się na niebiesko, który był powodem tak zwanych białych nocy w Azji oraz Europie. Jednakże nie była to jedyna anomalia, ponieważ w miejscu wybuchu można było odnaleźć przy pomocy magnetometru kolejny biegun. Mamy rok tysiąc dziewięćsetny, a dokładnie piętnastego grudnia. Parowiec mijający wyspę Flanana nieopodal Szkocji odkrył, że nie działa latarnia morska. Niebawem wyruszyła ekipa ratunkowa, mająca na celu sprawdzenie, gdzie podzieli się latarnicy. Zostawili oni latarnię pustą, jedynym śladem po latarnikach było przewrócone krzesło. Ślad po nich zupełnie zaginął. W ich dzienniku brak było jakichkolwiek poszlak, co mogło spowodować ich zaginięcie. Nawet po latach nie odnalazł się chociażby jeden z mężczyzn. Pozostała tylko nierozwiązana zagadka nieobecności. Któż nie słyszał o Fatimie? A kto słyszał o cudzie w tymże miejscu, którego widzami było około siedemdziesiąt tysięcy ludzi? trzynastego października tysiąc dziewięćset siedemnastego roku słońce na nieboskłonie zaczęło szaleć, wirować, jakby miało za chwilę spaść na gapiów. Całe zdarzenie nie trwało długo, ale już nigdy więcej się nie powtórzyło. Wielu z biednych obserwatorów myślało, że to już koniec świata, ale wtem dziwne zjawisko ustało. Niestety, jedyne co pozostało po tym wydarzeniu to niewyraźne zdjęcia przedstawiające wpatrujące się w górę tłumy ludzi.
Czy zastanawiacie się czasem nad tym, co dzieje się z duszami złych ludzi? Gdzie się podziewają, czy zaznały spokoju? Odpowiedzi na te pytania może dostarczyć czarne mauzoleum w Edynburgu, gdzie spoczywa niechlubny krwawy Mackenzie. Zbrodniarz jakich mało, przez którego zginęły rzesze ludzi. Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku miejsce jego spoczynku zostało okrzyknięte mianem jednego z najbardziej paranormalnych miejsc Europy. Rocznie dziesiątki ludzi zgłaszają omdlenia, siniaki czy oparzenia, będąc właśnie nieopodal grobowca. Ponadto widuje się także ducha Mackenziego. Pozostaje jednak pytanie, dlaczego po ponad trzech stuleciach spokoju rozpoczęły się jego ataki na ludzi. Teraz przenieśmy się do roku dwa tysiące trzeciego. Na chilijską pustynię Atacama, po której porusza się zupełnie przypadkowy podróżnik. W jego ręce wpadają zabalsamowane i wysuszone klimatem okolic zwłoki. Jednakże nie jest to zwykłe ciało, ponieważ mierzy ono zaledwie piętnaście centymetrów. Dodatkowo głowa małego humanoida jest nieproporcjonalnie wielka w stosunku do reszty korpusu. Znalezisko trafiło na stół naukowców, którzy stwierdzili, że Ata, bo tak go nazwano, jest płci męskiej. Jednakże badania nie były w stanie wytłumaczyć jego rozmiarów oraz dostarczyć konkretnych wytłumaczeń. Na świecie jest mnóstwo miejsc owianych tajemnicą, ale drugiego takiego jak góra Ben Macdui w Szkocji nie ma. Znane są dziesiątki, o ile nawet nie setki podań o tym, jak wędrowcy przemierzający szlaki natknęli się na wielkiego szarego człowieka. Zanim jednak ich oczy mogły ujrzeć jego sylwetkę, najpierw pojawiło się poczucie potężnego zagrożenia życia, przerażenie, które niemalże paraliżowało ciało i do tego znikąd pojawiała się mgła. Niejedna osoba słyszała za sobą kroki, które mogły należeć tylko i wyłącznie do kogoś o wiele większego niż człowiek. Wielu podróżników uciekało w trwodze przed tym stworem, przeczuwając podświadomie, że nie ma on dobrych intencji, a wręcz przeciwnie, chce ich skrzywdzić. Dziękuję wszystkim za wysłuchanie dreszczowców i zapraszam do pozostawienia po sobie lajka lub subskrypcji.